Co grozi kierowcy autobusu z wyłączeniem autobusu publicznego transportu zbiorowego w gminach z przewidzianymi miejscami stojącymi za przewóz więcej niż 5 osób miejsc wpisanej w dowodzie rejestracyjnym pojazdu? A. Zatrzymanie prawa jazdy na okres 3 miesięcy. B. Kontrolne sprawdzenie kwalifikacji. C. Mandat karny w wysokości 500 zł i 10 punktów karnych.
No i tutaj widzimy w pytaniu, akurat pytanie jest skierowane do kierującego autobusem, ale i również powinniśmy zdawać sobie sprawę, że obojętnie jakim pojazdem byśmy nie przewozili osób w ilości większej niż 5 osób od ilości określonych w dowodzie rejestracyjnym. Oprócz oczywiście mandatu, który osoba kontrolująca na nas nałoży, grozi nam zatrzymanie prawa jazdy na okres do 3 miesięcy i to wynika wprost z krajowych przepisów, więc tutaj prawidłową odpowiedzią będzie odpowiedź A.
No dobrze, dziękuję. To już.